Cześć wszystkim, witam w filmiku, w którym będę pokazywać, co narysowałam do tej pory w moim szkicowniku. Stwierdziłam, że podzielę pokazywanie mojego szkicownika na części. Będę wam pokazywać mniej rysunków, odcinki będą krótsze, ale będą częściej, a wiem, że je lubicie. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć filmik, w którym ozdabiałam ten szkicownik, to tutaj macie linka, on będzie też w opisie. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Koko. Postawiłam statyw i przyszła tutaj. Pierwsze kilka stron jest bardzo, bardzo nudnych, także po prostu je przelecę. Zaczynałam ten szkicownik trochę tak chaotycznie. To jest praca Darii z odcinka, który nigdy nie powstał. To były trzy markery challenge, ale <laughs> zgubiło mi się nagranie i nigdy tego nie zmontowałam, nie wrzuciłam. To nie wiem, co to jest. Jakaś modlitwa chyba. Ten Bulbasaur jest z odcinka, gdzie koloruję taśmami. Tutaj macie linka i w opisie, jakbyście chcieli zobaczyć. To nieważne. To jest odcinka, jak wymieniamy się pracami z Darią. To jest odcinka, gdzie koloruję cieniami. Cieniami, cieńmi. Tutaj też jest link, a jak nie, to w opisie. Podziękowanie za zakup Hujona. Tu jest Mercy z Overwatch, tu jest Hanzo i McCree, też z Overwatch. Kolorowanie tasiemkami. I tutaj jest ta nudniejsza część, o której mówiłam. Ćwiczyłam sobie dynamiczne pozy i tak ćwiczyłam sobie przez kilka kartek, po prostu je tak przelecę. Jak właśnie rysuję sobie te dynamiczne pozy, to robię to w dwóch przeciwnych do siebie kolorach, żebym na jednej kartce mogła zmieścić więcej ich. Taki fajny protip. To dostałam od Darii na urodziny i to jest Amelia. Moja interpretacja Amelii z okazji dziewiętnastych urodzin. To więcej jest tych ćwiczeń. Tak jak mówiłam, ćwiczenia, ćwiczenia. Nuda, nuda. Tutaj chciałam narysować zwierzęta w takim bajkowym stylu, ale <laughs> co to jest? On też nie wyszedł. Rybka mi się bardzo podoba, jest urocza. Ten bucik też jest fajny. Tu narysowałam moją klasę. Nie wiem, czy chcę pokazywać swoją twarz. Są całkiem realistycznie narysowani. Także tutaj jestem tylko ja, a reszta niestety jest zablurowana. Tutaj próbowałam narysować starego faceta. Ten wyszedł, ten wygląda, jakby coś mu się trochę za bardzo podobało. <laughs> Ta dłoń jest... Mua! Czemu mi takie dłonie nie wychodzą, jak rysuję coś i kiedy chcę, żeby mi wychodziły? Oczka, jakiś randomowy faceci. Kolejne ćwiczonka dłoni. Tu jest misiek. Mój szkicownik generalnie jest bardzo chaotyczny, jak już zauważyliście. <laughs> Tu wygląda to, jakby coś się zżygało, ale nie, tutaj był kwiatek i się odkleił i po prostu to wygląda obrzydliwie teraz. Kaczuszka. Mm, zdeformowana kaczuszka.
To jest całkiem ładne, ale żałuję, że dodałam jej makijaż czerwony, bo trochę jej się to oko zgubiło w tym wszystkim. Powiedzcie mi, czy macie taką czapkę, żabkę. Ja osobiście mam. Tu jest jakiś rumianko, <laughs> rumianko podobny kwiatek. To jest ładne. To jest rysowane w ogóle olejnymi pastelami, akwarelami, temperami i chyba jeszcze kredkami. To jest malowane temperami, ale ja mam strasznie głupie tempery. Chciałabym mieć takie żelowe tempery, wiecie jakie? Albo guasze, zależy jak to mówi. To jest chyba jedno i te same, nie? Guasze i tempery to jest to samo. <laughs> Ten ładnie wyszedł. Najchętniej bym skleiła te dwie <laughs> strony po prostu. Nawet sobie napisałam, żeby tutaj coś wkleić i to zakleić, bo to jest... Ugh, bleh. Tu się dużo dzieje. To jest mega urocze. To jest taki bardziej komiksowy styl. Komiksowo-mangowy, powiedziałabym. To jest moja O C Amelia. Tu jest y, dupa. <laughs> A w ogóle to wygląda, jakby ta osoba patrzyła się jej na dupę. I ona z takim nienawistnym wzrokiem na nią się patrzy. To jest Sanji z anime One Piece. Tutaj mamy rysunek Bakugo i Megumi. To jest O C od Megumi, która nazywa się Megumi. Megumi, pozdrawiam cię, jesteś super. Narysowałam też jej ockę w pierwszym odcinku rysowania waszych O C. To jest pierwsza osoba, która podesłała mi O C i mega się cieszyłam wtedy. W opisie będzie link do właśnie tego pierwszego rysowania O C. <laughs> Tu jest jakiś samuraj. Tutaj próbowałam bawić się kolorami, ale nie wyszło. To jest całkiem ładne. To jest mega. Mi się, mnie się to osobiście mega, mega podoba. Szkoda, że tutaj mi Sanji przebił. Ale to wow, super ekstra cool samuraj. Mega mi się to podoba i zrobiłam taką czerwone tło, takie kółko, jak wiecie, a flaga Japonii, czajcie? <laughs> Niedokończony komiks, prawdopodobnie nigdy go nie dokończę. Tutaj miało być, że ta kobieta, to jest mama Arka, biegnie z tym synem w ramionach. Trzyma go, patrzy się na niego i mówi: wybacz mi. A wokoło pada śnieg. <laughs> Głębokie. Tutaj miałam fazę na cyborgi i to jest cyborg jakby w trakcie tworzenia. Tutaj widać jeszcze w środku jakieś rurki i tak dalej. I on jest przyczepiony jeszcze do maszyny, która ją tworzy. Bardzo jestem z tego dumna. <laughs> Wygląda super. Tutaj próbowałam jeszcze od boku zrobić, ale już mi wyszło. Tutaj jest szkic. Chciałam chyba narysować, jak dwie osoby ze sobą walczą. Jeden dostaje kopniaka na łeb, a drugi nie wiem w sumie co robi. Chyba się broni jakoś. Tiki Tobi z Creepypasty. Wicka poprosiła, żebym mu narysowała, to narysowałam jej. <laughs> Dlatego się tu podpisałam.
To <laughs> wygląda, jakby wsadzał jej palec do buzi, ale nie. To po prostu powstało wcześniej niż to i tak jakoś się złożyło, że narysowała mi tu usta. To jest Aleksander. To jest Aleksander z teraźniejszości, gdzie ma już protezę tutaj na ręce, a to jest Aleksander z przyszłości, gdzie jeszcze żyje jego siostra i ma rękę. Coś, co powtarza się w tym szkicowniku i w ogóle w moich pracach, to goli faceci, umięśnieni goli faceci, dobrze to zaznaczyć. Wiem, że to wygląda, jakbym była jakaś wow, goli, umięśnieni faceci i trochę jestem, ale chodzi o to, że na takich umięśnionych facetach bardzo dobrze się ćwiczy rysowanie mięśni, także dlatego tak dużo ich tu jest. To też wygląda, jakby ona się na niego gapiła. To jest ładnie pokolorowane, ale niestety tutaj jakoś krzywo wyszło i już nie chciało mi się tego poprawiać. To w ogóle jest jakiś stokrotko rumianek, ale nie wiem, czy wy to widzicie, ale on się zrobił niebieski. Kolejny cyborg, tym razem wyginający się. Przez te uszy ona mi się trochę kojarzy z Freezą z Dragon Balla. Tu jest jakiś seksiak. On mi przypomina Rengoku z Demon Slayera. Tutaj pomalowa-, tutaj pokolorowałam mu tylko oczka, a tutaj go w monochromie zrobiłam. To mi się nie podoba, ale ma bardzo ładny outfit. Chciałabym mieć takie spodenki. I buciki też. I skarpetki też. I sweterek też. <laughs> Ćwiczyłam rysowanie kobiecych ciał w bardziej dynamicznych pozach. To Adam powiedział, że wygląda jak góra. Tutaj wcieliłam moje ćwiczenia w życie. Dynamiczna dziewczyna na rolkach. Bardzo taka wiu, wiu. To jest z jakiegoś filmu i to też jest z jakiegoś filmu, a to jest Amelia patrząca sobie na probówkę. Probówka to się nazywa? Nie, probówka to jest takie małe, a to się jak nazywa? W każdym razie szkło laboratoryjne. A ten kostium, który ona ma na sobie, jest inspirowany Breaking Bad. To jest bardzo popularny dźwięk na TikToku. Jest on z serialu Stranger Things i stwierdziłam, że zrobię taki mini komiks z Amelią i jakimś typkiem. To jest Amelia jak brudzi Krzysia. <laughs> Okej, i na następnej stronie... Uff, uf, uf, uf. Patrzcie na niego. Patrzcie na niego. Damn. Oczywiście jest umięśniony. <laughs> Jest to nauczyciel od Krzysia. Trochę widać, gdzie kolorowałam markerem, gdzie kolorowałam akryla, akwarelami. <laughs> Jeżeli chodzi o ten czarny, ale trudno. Jest super dopracowany cienkopisem. Jestem z niego dumna. To jest nauczyciel od Krzysia, on go nauczył władać tym, nie pamiętam jak się to nazywa. To jest taka broń oburęczna, długa bardzo. Nie pamiętam jak się nazywa.
Jak sobie przypomnę, to tutaj napiszę. Jedna z nielicznych rzeczy, które narysowałam w życiu i ma to jakiś głębszy sens, to jest już ostatni rysunek w tym szkicowniku. Spójrzcie na to. Tu jest umięśniony facet z łańcuchami na sobie i on jest załamany, on płacze. Jak spojrzycie, to tych oczek od tego łańcucha ma niewiele, a tutaj jest bardzo chudy facet, który tego łańcucha ma bardzo dużo. Tutaj nawet na kostkach ma obciążniki, na rękach, tutaj też dźwiga bardzo dużo i on sobie daje radę. Łańcuchy tutaj reprezentują obciążenie psychiczne i mimo, że fizycznie możesz być zdrowy, możesz być bardzo umięśniony, to nie oznacza, że wewnątrz też taki jesteś. I to są zupełnie dwie różne siły. Siła psychiczna i siła fizyczna. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze oddałam. Możesz być chudy, ale silny w środku, a możesz być umięśniony, ale słaby w środku. I to tyle. Tak wygląda mój szkicownik. Jeszcze gdzieś w połowa i będę, będzie skończony. Jeszcze rysowałam dużo na komputerze, więc teraz będę sobie gadać, a te prace będą się pokazywać. Rysowałam tak naprawdę tylko wasze O C, więc je wszystkie tutaj pokażę. Lecą sobie, lecą. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało wam się. <laughs> Takie krótkie. Mówiłam, że będzie krótko, ale będą częściej te odcinki. Napiszcie w komentarzach, w ile wy kończycie jeden szkicownik, bo mi to zajmuje bardzo długo. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Pa, pa!